Hej, prosiłyście mnie ostatnio w komentarzach o to, żebym zrobiła film o kallosach. Oczywiście zrobię film dotyczący wszystkich kallosów, postaram się je jakoś porównać i mądrze poukładać, ale postanowiłam zrobić taką jakby zapowiedź tego filmu i powiedzieć Wam o tych kallosach, które aktualnie posiadam, bo akurat w tym momencie mam ich całkiem dużo u siebie w mieszkaniu, więc dlaczego by nie zrobić film o tych, które już tutaj mam. One są też teraz na promocji w Naturze, może Wam się jeszcze uda złapać tę promocję, jeżeli oglądacie ten film wtedy, kiedy ja go wrzucam, a nie na przykład dwa lata później. Dlatego może jeszcze ktoś skorzysta z tej promocji, bo są całkiem fajne kallosy na tej promocji. Zawsze mam jakieś kallosy pod ręką, ponieważ są one moim zdaniem jedną z najbardziej uniwersalnych odżywek, masek, jakkolwiek to nazwiecie, dla mnie nie ma różnicy, jak się coś nazywa, czy maska, czy odżywka, po prostu patrzę na skład. Dlatego to jest jeden z bardziej uniwersalnych, nazwijmy to, produktów do włosów, ponieważ jest bardzo dużo odmian kallosów, bardzo dużo różnych typów i każdy po pierwsze znajdzie coś dla siebie, a po drugie bardzo łatwo jest te maski tuningować, dodawać jakieś półprodukty, są świetną bazą. Nie, lepiej stuningować kallosa niż kombinować z kupowaniem oddzielnie bazy. I ja z takiego założenia wychodzę, bo jakoś tak mi się wydaje, że jest zdecydowanie lepiej, ekonomiczniej użyć kallosa i łatwiej jest to dostępne, nie trzeba nawet y, czasem zamawiać przez internet, tylko y, pójść do Hebe i tam zazwyczaj jest kallos Color, który jest jednym z moich ulubionych i właśnie z tej przyczyny, że można go tuningować. To jak już wspomniałam o kallosie Color, to pokazuję Wam od razu, jak on wygląda. I co mamy w składzie? Jest baza odżywkowa, a dalej mamy olej lniany, który najbardziej teoretycznie powinien się spodobać osobom z włosami wysokoporowatymi, jednak nie sądzę ogólnie, globalnie, żeby w kallosach było aż tyle oleju, żeby on mógł bardzo wpływać na włosy, chyba że to jest olej kokosowy, bo jednak olej kokosowy to taki olej, który nawet w małych ilościach potrafi osobom niektórym spuszyć włosy. To musicie dopasować pod siebie, ale myślę, że w tym kolorze ten olej lniany nie jest aż tak niebezpieczny, żeby cokolwiek mógł złego zrobić. No i dalej już praktycznie nie mamy nic. Mamy jakiś glikol propylenowy, jakieś aromaty, jakieś konserwanty, coś tam. To już nieistotne. Najistotniejsze jest to, że w kallosie Color nie ma silikonów i nie ma protein, dlatego jest to świetna baza. Jest to świetna baza do dodawania jakiegokolwiek oleju, oleju kokosowego, oliwy z oliwek, możecie dolewać co tam chcecie. Jest to świetna baza do dodania keratyny z półproduktu, czyli czegoś takiego jak ja mam tutaj. Mm, mm, mm. Można tutaj dodawać wszelkie skrobie, nawilżacze, cukry, syropy, cokolwiek chcecie. Moim zdaniem to jest najlepsza baza do tuningu i najtańsza oczywiście. Kolejne dwie odżywki, które akurat mam, i to jest Omega i Multivitamin. Multivitamin kupiłam właśnie nową, dużą, zaraz Wam pokażę.
O, tak wygląda duża, tak wygląda omega. One są troszeczkę podobne w zasadzie, tylko kolory mają jakoś tak odwrotnie. Omega jest bardzo fajna, ponieważ ma mieszankę olejów. Jest tutaj olej z ogórecznika lekarskiego, ale to dalej. A na trzecim miejscu jest olej makadamia, który jest naprawdę fajnym olejem. To jest olej jednonienasycony. On zazwyczaj fajnie sprawdza się w powlekaniu włosów warstewką ochronną, podobnie jak olej awokado. Spotkałam się z tym, że niektórym osobom nie pasuje i wtedy może olej makadamia się spodobać, ponieważ on naprawdę fajnie może chronić włosy. To jest taki typowy emolient, bo oleje to są ogólnie emolienty, ale ten makadamia, awokado jednonienasycone ogólnie mówiąc, moim zdaniem najlepiej się sprawdzają w tej roli, ponieważ oleje wnikające typu kokosowy niekoniecznie już aż tak dobrze, ponieważ one, jak sama nazwa wskazuje, są wnikające i w związku z tym mają troszeczkę inną funkcję. W tych dwóch maskach mamy już silikony, jednak są to lekkie silikony i ja mam takie odczucie, że silikony w
Silikony w.
tych kallosach, w tych takich kolorowych kallosach, owocowych kallosach, takie nazwijmy, nie są aż takie mocne, nie są aż takie obciążające, ani nie oblepiają włosów. W przeciwieństwie do kallosów waniliowego, czekoladowego, jaśminowego i arganowego, ponieważ tam są inne silikony, które na moje włosy działają zdecydowanie bardziej obciążająco. Nie mówię, że one są bardzo obciążające, ponieważ one też są zmywalne odżywką, łatwo zmywalne, nie są jakieś bardzo, bardzo ciężkie. Jednak u mnie tamte bardziej obciążają włosy niż te z owocowych kallosów. Kallos Omega ma przyjemny zapach, taki lekko orzechowy. Niektórzy twierdzą, że tam czuć trochę nutellę, ale ja bym aż tak daleko nie szła w tych opisach. Jak dla mnie taki słodki zapach orzechowy, może troszeczkę faktycznie. Nic nieprzyjemnego, ale mm, troszeczkę może mulący po jakimś czasie, ale bez przesady. I tutaj mamy multivitamin, który jest moim ulubieńcem ostatnio, ponieważ on zawiera jak na kallosa dość dużo składników dodatkowych. Mamy tu po pierwsze olej awokado, znaczy on jest już na trzecim miejscu oczywiście po bazie odżywkowej, ale ciągle jest to dobre miejsce dla składnika. Moje włosy lubią olej awokado, więc to jest też inna sprawa. Jeżeli wasze włosy lubią olej awokado, to <laughs> spodoba im się pewnie ta odżywka. Dalej mamy ekstrakty z skórki cytryny, ze skórki em, pomarańczy. Em, mamy też ekstrakt z żeńszenia. Dalej mamy silikony, dalej mamy niacynamid, dalej mamy formę kwasu pantotenowego, który może być również w formie pantenolu. Mamy pantenol? Nie, tu już nie mamy pantenolu, ale mamy właśnie niacynamid i tę drugą formę, dlatego to spokojnie wystarcza jako substancje nawilżające, witamina B pięć, witamina B trzy. Te owocowe ekstrakty moim zdaniem troszeczkę mogą pomagać w zamykaniu łusek włosa. Dodatkowo bardzo fajny zapach ma ta odżywka, taki kwiatowo-owocowy, czyli odświeżający, nic mulącego, nic słodkiego. Mi się podoba i jest to naprawdę jedna z moich ulubionych i jest teraz na promocji w Naturze za dziesięć złotych, więc nie tak źle, naprawdę cena bardzo dobra za taką ilość odżywki.
Bardzo ładnie wygładza i wielu osobom, na których stosowałam też tę odżywkę, fajnie zadziałała, właśnie domykając łuski, wygładzając włosy. Bardzo fajna do wczesywania. Zostały mi jeszcze dwie. Tutaj mam aloesowego kallosa. Aloesowy kallos to jest ewenement wśród kallosów, bo chyba jako jeden z dwóch w zasadzie lub też trzech jest to kallos humektantowy. Tutaj mamy na trzecim miejscu sok aloesowy. No i dalej już tam mamy jakieś, że tak to określę, badziewiaki, czyli nic ciekawego. Czyli po prostu humektant, sok aloesowy na trzecim miejscu. Jak dla mnie ta odżywka ma dziwną jak na kallosa strukturę, chyba że ja trafiłam na jakiś wybitny, dziwny egzemplarz, ponieważ ta odżywka była znacznie gęstsza i cięższa do rozprowadzenia na włosach, mniej kremowa niż inne kallosy. Zapach przyjemny, neutralny, taki kosmetyczny. U mnie nie sprawdziło się to jakoś nie, bez przekonania do, do tego kallosa podchodzę, ale wiem, że u niektórych się sprawdza i może się sprawdzić też jako odżywka, taka kuracja humektantowa, po której wczeszacie jeszcze odżywkę emolientową, żeby dociążyć włosy i żeby one nie zaczęły latać na wszystkie strony i, i się puszyć. No i mam ostatniego kallosa, to jest kallos kawiorowy, to jest w sumie taka jeszcze nowość. On ma dość ciekawy skład, ten ekstrakt z kawioru ma na trzecim miejscu również, czyli naprawdę nie tak źle. Dalej mamy duet lekkich silikonów i dalej badziewiaki, czyli też nie jest źle i ekstrakt z kawioru co ma robić? Ma podnosić elastyczność włosów, ma nadawać im witalność i moim zdaniem faktycznie to robi. Tylko pamiętajcie o tym, że ta odżywka jest lekko proteinowa, nie powinna przeproteinować włosów. Moim zdaniem nie, nie ma za bardzo opcji, żeby nią przeproteinować, ale jeżeli macie bardzo wrażliwe włosy, to ryzyko jest. Oprócz tego zapach jest bardzo ciekawy, jest mało kallosowy, troszeczkę podobny moim zdaniem do jedwabiu chi, takiego małego, wiecie, w srebrnym opakowaniu, czerwona zakrętka, trochę taki jakby męskie perfumy, naprawdę. Dla mnie fajny, nie lubię takich spożywczych zapachów w nadmiarze, dlatego bardzo mi odpowiada. Też jest na promocji w Hebe, też dziesięć złotych i na promocji w Hebe jakie jeszcze są odżywki? Widziałam jeszcze Kallosa Blueberry. W Kallosie Blueberry jest również olej awokado, tak jak w Kallosie Multivitamin, więc jeżeli lubicie olej awokado, to jak najbardziej. Zapomniałam jeszcze o jednym kallosie, który jest dość ciekawy i bardzo go lubię, więc nie wiem, dlaczego o nim zapomniałam. To jest Kallos ProTox. Jest to też w sumie taki nietypowy kallos. Dla mnie typowe kallosy to są bananowy, blueberry, jakieś wiśniowe i tak dalej, omega, algowy, a, a te y, inne niektóre są takie troszeczkę nietypowe jak na kallosa. Tutaj nietypowa już jest konsystencja, która jest taka bardzo kremowa, w sensie jest jak krem. Nie to, że kremowa jakaś taka miła czy coś, tylko po prostu jest jak krem. Być może jest też związany z zapachem, ponieważ moim zdaniem ta odżywka pachnie jak krem Nivea. Dla mnie jest to dobra rzecz, bo jest to zapach taki w sumie neutralny i dość przyjemny.
Dlatego jeżeli chodzi o zapach, to jest jeden z moich ulubieńców. W składzie jest też dość ciekawy jak na kallosa, dość bogaty. On ma trochę nawilżaczy na początku, później ma silikony i później dopiero ma oleje. I ma olej kokosowy i oliwę z oliwek w składzie, czyli dla mnie duet idealny. Dlatego on nadawałby się też do tuningowania chociażby tymi olejami i do zemulgowania w, w ich w tej odżywce i, i stworzenia takiego super turbo combo breakera. I tutaj mamy dalej również proteiny, ale już w samym końcu mamy jeszcze pantenol w międzyczasie, czyli nawilżacz. Mamy hydrolizowaną keratynę i kolagen. Kolagen to duże cząsteczki, które bardziej wygładzają włosy niż wnikają, czyli w zasadzie on działa emolientowo, a keratyna wnika we włosy, dlatego może prowadzić chociażby do przeproteinowania, więc, więc na to uważajcie przy tej odżywce, ale jest ona moim zdaniem warta uwagi i działa nieco inaczej niż wszystkie inne kallosy. Jest takim mocno niekallosowym produktem, który faktycznie może jakoś inaczej zadziałać. Jeżeli nie sprawdziły się u Was kallosy w ogóle żadne, to być może ten Protox jakoś się u Was sprawdzi. Ale oczywiście chętnie usłyszę, jeżeli już macie z nim jakieś doświadczenia i jakie są to doświadczenia, czy pozytywne, czy może negatywne. Stosowałam jeszcze o wiele więcej kallosów, też parę proteinowych, bo tutaj taki tylko leciutko proteinowy był kallos kawiorowy. Powiem Wam, że z odżywek proteinowych i z odżywek humektantowych wolę inne marki. A kallos jest dla mnie takim filarem emolientowym. Zawsze mam jakiegoś kallosa na posterunku. Jadę do Budapesztu, więc mam nadzieję, że uda mi się tam nakręcić coś na przykład o kosmetykach Balea albo Alverde. I tam już <laughs> mam zostawionego kallosa waniliowego i kallosa algowego. Kallos waniliowy ma w składzie proteiny mleka, ma też takie cięższe silikony, u mnie one są cięższe, one tak teoretycznie wcale nie są cięższe. On też ma inną zupełnie strukturę, jest perłowy, bardziej jest takim, <laughs> tak to określę, glutem niż, niż te kallosy owocowe, albo algowy, albo aloesowy, też jest aloesowy, tak troszeczkę odstaje od reszty, ale waniliowy zdecydowanie ma taki poblask perłowy, po tym ja zazwyczaj poznaję, że ta odżywka będzie trochę cięższa na moich włosach. Takie perłowe odżywki tak na moje włosy działają. I mam jeszcze tam kallosa algowego, który nie zachwycił mnie, ale pięknie pachnie. Pachnie jak perfumy, zaraz Wam zresztą pokażę jakie. O, właśnie takie perfumy, nawet się do nich dopasowałam z paznokciami, które są okropne, no ale nieważne. Też ogólnie jestem Januszem i zawsze kupuję takie małe opakowania perfum. W każdym razie moim zdaniem naprawdę pachnie kallos algowy praktycznie identycznie jak te perfumy, chyba że ja mam jakiś upośledzony węch.
Dlatego bardzo lubiłam używać tej odżywki, pomimo tego, że jak dla mnie była po prostu za słaba i jakoś za słabo działała na moje włosy. Ale miałam nie gadać o tych kallosach, których tutaj z nami nie ma. Nie mówmy o nieobecnych, pomówmy o nich kiedy indziej. Jak na razie Wam opowiedziałam o tych, co mam. Piszcie, jakie macie doświadczenia z tymi kallosami, które tutaj przedstawiłam. Oczywiście na każdego może dany kallos zadziałać tak albo inaczej, lepiej albo gorzej, albo ktoś w ogóle może nie lubić kallosów. Ja to wszystko rozumiem. Przekazuję Wam tylko swoje takie odczucia. Nie jestem może za dobra w recenzjach, dlatego tak rzadko je robię, ale by, byliście ciekawi, więc odpowiadam oczywiście na komentarz i mam nadzieję, że Wam się podoba taka wideo odpowiedź. Zapraszam oczywiście na bloga, gdzie są dwa wpisy o kallosach, tam możecie przeczytać wszystkie składy, możecie też dodać komentarz, jeżeli nie chcecie dodać tutaj, chociaż w sumie nie wiem dlaczego byście miały tam dodawać, a tutaj nie, wręcz chyba odwrotnie, ale jak tam wolicie, wszystko róbcie tak, jak Wam się podoba, również jeżeli chodzi o pielęgnację włosów, jeżeli coś na Was działa, to znaczy, że tak jest dobrze i nie słuchajcie się, jeżeli ktoś Wam mówi, że na pewno robicie źle, skoro to na Was działa dobrze. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć!